Bajeczny kominek dziadka Darka zaprasza na wspólne czytanie. Witam wszystkie dzieci przy bajecznym kominku dziadka Darka. Dziś będzie wierszyk pana Jana Brzechwy zatytułowany Jeż. Idzie jeż, idzie jeż, może ciebie pokłuć też. Pyta wróbel. Panie jeżu, co to pan ma na kołnierzu? Mam ja igły, ostre igły, bo mnie wróble nie ostrzygły. Idzie jeż, idzie jeż, może ciebie pokłuć też. Zoczył jeża młody szczygieł. Po co panu tyle igieł? Mam ja igły, ostre igły, żeby kłuć niegrzeczne szczygły. Sroka też ma kłopot świeży. Po co pan się tak najeżył? Mam ja igły, ostre igły, będę z igieł robił widły. Wzięła sroka nogi zapas. Tyle wideł, taki zapas? W 10 chwil już była na wsi. Ludzie moi najłaskawsi, otwierajcie drzwi sosnowe, dostaniecie widły nowe. A ja już się z wami dzisiaj żegnam, życzę wam kolorowych snów, pa pa. Sponsorem kanału jest właściciel portalu zadyszkę.pl, oferującego ogłoszenia motoryzacyjne za 10 zł.